Cześć! Dziś bardzo krótki poradnik dotyczący tego, jak pobrać kopię swojego Instagrama na komputer w takiej formie, jak tutaj widzicie, że mam plik na komputerze, na dysku twardym z moją nazwą użytkownika i tutaj sobie offline dostęp z dysku twardego do moich danych na Instagramie mam na komputerze. Warto robić kopie zapasowe. To akurat jest profil kolejny ceramiczny w Duraku, ale ja mam tutaj swój profil. Żeby pobrać plik na dysk, zrobić kopię, warto to robić, ponieważ kopia to jest coś, co nas zabezpiecza, jeżeli konto kiedyś zniknie, zostanie usunięte, zbanowane, cokolwiek się wydarzy, a takie sytuacje się zdarzają, macie kopię na komputerze. Można ją pobrać w dwóch formatach, zaraz o tym powiem. Żeby przejść do sekcji pobierania kopii, należy kliknąć, pokażę na komputerze, jak to zrobić, tak? Tutaj mamy okienko, Instagram. Można analogicznie postępować na smartfonie. Klikamy w miniaturkę, nasze zdjęcie profilowe, następnie przechodzimy w ustawienia, czyli symbol koła zębatego i w ustawieniach wybieramy sekcję prywatność i bezpieczeństwo. Tutaj mamy opcje dotyczące ustawień prywatności konta, jak widzicie, i zjeżdżając poniżej, scrollując w dół, dojeżdżamy do miejsca, gdzie znajduje się pobieranie danych, sekcja, i tu możemy poprosić o plik do pobrania. Ja już to zrobiłem, więc poproś o plik do pobrania, tak, ponownie mogę to zrobić. Jak się okazuje, dostanę dwa maile, ok, super, podaję e-mail, na który mam mieć wysłane dane, zostawiam mój domyślny, który mam przypięty do gdzieś tam domyślnie poczty. I format informacji. Musimy wybrać format informacji. HTML zostawiam domyślnie, wtedy sobie otworzycie, tak jak przeglądarka, plik w przeglądarce internetowej i będziecie mogli go przeglądać, tak jak normalnie Instagram online, tutaj offline. Jeżeli chcecie przenosić pomiędzy usługami dane, to już bardziej specjalistyczne zajęcie, to wtedy wybieracie tutaj opcję JSON, możecie ją wybrać. Jeżeli będzie Wam potrzebna, to raczej będziecie wiedzieć, że trzeba ją kliknąć. Klikam dalej, wpisuję hasło do Instagrama, klikam poproś o plik i w ciągu 48 godzin powinienem dostać na maila list internetowy, czyli pocztę internetową z linkiem. 48 godzin oczywiście raczej trwa to krócej, też zależy, jak dużo tych zdjęć jest. Ja ich zbyt wielu nie mam.
Jest to dosłownie parę zdjęć, tak? I sobie czekamy na przykład na Gmailu w sekcji powiadomienia prawdopodobnie pojawi się link. Po pobraniu na dysk rozpakowujemy plik zip, archiwum i mamy do dyspozycji tutaj różne sekcje. Cóż, to chyba wszystko. Warto robić kopię. Przypominam, można wybrać też opcję JSON. Wtedy macie kopię, którą możecie przywrócić bezpośrednio przy ewentualnej jakiejś awarii, usunięciu konta. Można zaimportować z powrotem. To cóż, to wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, pozdrawiam i do zobaczenia.